Cześć, witajcie. To znowu my już po, po krótkiej przerwie urlopowej, tak jak ksiądz tutaj e, nagrywał, czy to z naszym kolegą Pawłem, e, czy sam też widzieliście na pewno na kanale. E, jeszcze przed urlopem ksiądz, ja już e, w takiej e, okresie wakacyjnym trochę byłem mniej dostępny, dlatego też się cieszę, że jestem znowu.
Ja jeszcze przed urlopem.
E, I dzisiaj chciałem, chcemy wrócić e, do takiej naszej serii, może już trochę zapomnianej, bo jest to nasza pierwsza seria, którą tutaj mieliśmy na kanale, ale jakiś czas nie było żadnych filmików z nią związanych. Chcemy wrócić właśnie dzisiaj do fundamentów. I to będzie trzeci filmik z tej serii. I to będą ćwiczenia duchowne świętego Ignacego z Loyoli.
Myślę, że to dobra okazja jeszcze w czasie wakacyjnym, dlatego że święty Ignacy Loyola i jego ćwiczenia duchowne to też praktyka rekolekcji, które często właśnie w okresie wakacyjnym się odbywają. Dlatego jest to jedna z form spędzania też urlopu.
Jak najbardziej. I też polecam, wspominając swoje rekolekcje ignacjańskie, które odbywałem bardzo, bardzo dobrze, trzeba, można odpocząć i też nawet ojcowie zaleca, zalecają zawsze, że zanim się podejdzie do jakichkolwiek ćwiczeń duchowych, to trzeba wypocząć, więc nawet można nie wstać na pierwsze konferencje po to, żeby się wyspać, żeby wchodząc, można powiedzieć, takiego codziennego życia w te ćwiczenia, żeby, żeby na, miały one sens i też...
Ja się wtrącę, ja się wtrącę właśnie, tutaj przypomina mi się taka zasada, taką dygresję traktujmy.
Mhm.
Ignacy o tym nie pisze, ale tak żartobliwie jest taka zasada a propos wypoczynku pochodząca od proroka Eliasza, który, <laughs> który też stosuje, stosował rzekomo taką dietę.
Mhm.
Jak mówi Słowo Boże, zjadł, wypił i znowu się położył. Nie? I tak trzeba powtarzać.
No coś, coś w duchu, jak człowiek śpi, to nie grzeszy. Coś takiego.
Dokładnie tak, więc trzeba być wypoczętym, żeby też do wszelkiego działania, także do ćwiczeń duchowych przystąpić.
No i też szczególnie myślę, nie bez powodu Ignacy nazywa tą praktykę ćwiczeniami, ponieważ mówi o tym, że już czytamy o tym w samych, w samych ćwiczeniach, że ćwiczenie duszy też jest ćwiczeniem i trzeba się odpowiednio do niego przygotować, odpowiednio zaprawić i również być wyspanym, więc jest to przygotowanie, można powiedzieć, duszy, ale jednocześnie ciała i wszystkich władz człowieka, żeby być, być gotowym na, na te ćwiczenia, które są no niemałym wysiłkiem już okazuje się na samych rekolekcjach, ale, ale jest później ta krzepa duchowa.
I od czego by zacząć? Od fundamentu chyba.
Tak, tak. Ignacy stworzył taką, można powiedzieć, syntezę sensu człowieka. Dzisiaj tak wiele, wiele mamy w świecie różnych ideologii, różnych sposobów życia. Tak naprawdę odchodzi się współcześnie w kulturze czy w jakiejkolwiek filozofii od, od pojęcia prawdy, a Ignacy tą prawdę i sens życia człowieka bardzo krótko, syntetycznie streszcza.
Zacytujmy, oddajmy głos samemu Ignacemu. Człowiek po to jest stworzony, aby Boga Pana naszego chwalił, czcił i Jemu służył, a przez to zbawił duszę swoją. Inne zaś rzeczy na obliczu ziemi są stworzone dla człowieka i aby mu pomagały do osiągnięcia celu, dla którego jest on stworzony. Tak więc chodzi o to, byśmy z naszej strony nie pragnęli więcej zdrowia niż choroby, bogactwa niż ubóstwa, zaszczytów niż wzgardy, życia długiego niż krótkiego i podobnie we wszystkich innych rzeczach. Natomiast trzeba pragnąć i wybierać jedynie to, co nam pomaga osiągnąć cel, dla którego jesteśmy stworzeni.
No właśnie, i to jest, to jest, myślę, no, takie powinno być credo każdego, każdego chrześcijanina, ponieważ wszystkie, wszystkie rzeczy, które są dobre, które też są złe i chcą nas odciągnąć od tego celu, mają być oczyszczone, w, można powiedzieć, w tej prawdzie, że, że od Boga wyszliśmy i do Boga zmierzamy, że to jest jedyny cel naszego życia i że Pan Bóg tak stworzył nas z miłości, bo to tak może brzmieć trochę sucho, ale ja to tak rozumiem i też tak w trakcie pierwszego tygodnia ćwiczeń, jak byłem w zeszłym roku na rekolekcjach, też zrozumiałem coś takiego, że to jest tak naprawdę miłość, że Pan Bóg stworzył świat i te wszystkie rzeczy stworzone po to, żebym ja znowu spotkał się z Nim w miłości, spotkał się z Nim w tej miłości wiecznej, w tym życiu wiecznym. I, i tak naprawdę to są wszystko środki, które są dobre, które też często są przyjemne, bo też warto na to spojrzeć też tak na...
Tak jak mamy w Piśmie Świętym, nie? Że pierwsze zdanie Pisma Świętego to na początku Bóg, a ostatnie zdanie Pisma Świętego w Apokalipsie to przyjdź Panie Jezu, nie?
Mhm.
Czyli wszystko do Boga bierze początek i do Boga też chce powrócić. Nie?
Tak. I to jest właśnie fundament tych ćwiczeń duchowych. Ignacy później dzieli te jeszcze ćwiczenia, poszczególne stopnie na, na cztery tygodnie, głównie te rekolekcje
To wymagające cztery tygodnie.
wymagające. Ogólnie rzecz biorąc, fundament jest taki najkrótszy z tych rekolekcji ignacjańskich, bo trwa cztery dni, ewentualnie to jest fundament plus, czyli tam jakieś rozszerzone, a te pierwsze Tygodnie, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty tydzień, no to już jest tak od około siedmiu dni rekolekcji w ciszy, od początku do końca, tak naprawdę nie ma, nie ma jedyną, jedynym momentem rozmowy.
No to jest chyba, to jest chyba tak, chyba i problem, ale też i walor tych rekolekcji, nie? Ta cisza.
Mhm.
Myślę, że współczesny człowiek z jednej strony trochę od tej ciszy ucieka, a z drugiej strony tak bardzo tej ciszy potrzebuje, nie? Ale czy właśnie, czy jest zupełna cisza, czy można gdzieś...
Jest piętnaście minut na y, rozmowę z kierownikiem duchowym. Znaczy to tak, jeżeli ktoś potrzebuje piętnaście minut, bo czasami jest to pięć minut w ciągu dnia i koniec.
Czyli, czyli nie ma czasu na gadanie o głupotach.
<laughs> Nie ma, nie ma. Poza tym jest taka, no, takie moje doświadczenie też mówi o tym, że już jak się tak milczy cały dzień, to te słowa się później tak waży na tej rozmowie, że to jest tak naprawdę, się już naprawdę człowiek się oczyszcza z tego, co, co, co jest takim natłokiem, takim, tak, takim, można powiedzieć brzydko, amokiem tego, że tak mówimy, tak opowiadamy i nic nie mówimy konkretnego i tak gadamy i gadamy, a w końcu się zachodzi na tą rozmowę po całym dniu milczenia i modlitwy i się mówi, że tak jest i, i koniec.
Mhm. To zbędne, nie? To, to, mhm. No to, no to dobra, bo Pan Jezus na tego Ewangelii mówi, nie? Że z każdego niepotrzebnie wypowiedzianego słowa musicie zdać sprawę na sądzie, więc te rekolekcje też uczą tego, żeby, no właśnie, ważyć słowo i to, za to słowo też brać odpowiedzialność.
Tak. Tak, ale też nie, nie chcemy przedstawiać tego jako tylko rekolekcji, bo, bo to jest coś, co też przemienia życie i jest też sposobem na życie.
Mhm.
Ignacy też tutaj mówi o praktykach, które są takie bardzo ważne. Głównym takim fundamentem takiej duchowości ignacjańskiej jest rachunek sumienia.
Mhm.
Święty Ignacy mówi o dwóch momentach, w których my raczej jesteśmy przyzwyczajeni, że to jest jakiś rachunek sumienia przed spowiedzią, ale <clears throat> święty Ignacy zachęca do tego, żeby ten rachunek, tą modlitwę odprawiać w ciągu dnia, w jakimś takim o dwunastej, może w porze, w porze lunchu, dzisiaj współcześnie, w momencie jakiegoś zatrzymania i pod koniec dnia, i wymienia takie właśnie kilka warunków tego rachunku.
Mi się tak kojarzy też a propos tego, że podział na dnia do dwunastej i tak właśnie pod koniec. W rytm, ja teraz właśnie mieszkam przy innym kościele i mieszkam pod dzwonami, więc ja codziennie rano te dzwony mam.
Mhm.
Więc w takim, w takim rytmie, w takim rytmie dnia te dzwony biją o szóstej, o dwunastej, o osiemnastej, nie? Czyli na początek dnia, w południe, żeby się na chwilę zatrzymać w tej pracy, w tym biegu i na koniec dnia, żeby znowu też chwałę Panu Bogu oddać, nie? I rzeczywiście, tak jak powiedziałeś, jest kilka punktów do praktyki tego codziennego rachunku sumienia. Po pierwsze, Ignacy mówi tak: podziękuj za chwile, które ułożyły się dobrze i za dary, które dzisiaj otrzymałeś. To też ciekawe, nie?
Mhm.
Że najpierw dziękujemy za dobro. Nie od razu tutaj oskarżamy się, że a, beznadziejnie wyszło, no nie? Tylko że podziękuj Panu Bogu za ten dzień, który otrzymałeś, za to, co przeżyłeś, nie?
Tak.
Że ten dzień y, sam z siebie już był darem, nie?
Jak ten dar wykorzystaliśmy, to inna sprawa.
Też, też to tak, czy taka dygresja, to trochę dla mnie koresponduje z tym takim pojęciem rachunku, bo my czasami myślimy o takim tylko może debecie, ale to trzeba spojrzeć, że mamy konto, które Pan Bóg, że tak powiem, naładował pieniędzmi, a w tym przypadku miłością, i ten rachunek jest dopiero zdjęciem tych, tych aktywów, ale jakby jest, ma, wciąż mamy pieniądze, te pieniądze, że tak powiem, są, są na początek dane, a nie, nie jest to jakiś taki debet, że od razu, od razu jesteśmy na minusie.
Mhm. Mhm. Tak. Tak, tak, tak. Na wejście, na wejście mamy rzeczywiście spory majątek, nie? Po drugie, poproś Ducha Świętego, aby poprowadził Cię przez przegląd całego dnia. No właśnie, do każdej modlitwy też zapominamy o tym, nie? Modlimy się tak z marszu, a zapominamy też o tym, żeby to Duch Święty się w nas modlił. Poprosić o to, czy przystępujemy do nawet różańca, czy do czytania Słowa Bożego, no nie? Powiedzieć Duchu Święty, Ty się módl we mnie, Ty mnie poprowadź przez tę modlitwę. Bo jak ja będę sobie to przypominał, no to mogę w skrajności skrajność popaść, no nie?
Mhm.
Albo będę hura optymistą, że życie mi tak pięknie wyszło dzisiaj, albo będę hura pesymistą.
Tak. No przede wszystkim Duch Święty jest duchem prawdy i to, i to jest ta, ta główna pomoc.
Tak. Dokładnie, dokładnie tak. Po trzecie, przejrzyj cały dzień, przypominając sobie wszystko, co się dziś wydarzyło. Każda z chwil jest oknem, przez które można zobaczyć, gdzie był Bóg w twoim dniu. Po czwarte, przeproś za wszelkie błędy i upadki. I po piąte, postanów, co konkretnie jutro zrobisz lepiej. No właśnie, nie tylko poprzestać na tym, że zauważę te błędy i przeproszę za nie, ale to, co jest, myślę, że nawet w takiej praktyce spowiedzi zapomniane, nie? Że tylko traktuje się sakrament pokuty, że spowiedź i znowu wracamy do życia. Ale przecież jest w sakramencie pokuty ten element, który jest mocnym postanowieniem poprawy. I o tym też Ignacy właśnie bardzo mocno mówi, nie? Że postanów się, jeżeli nie wyszło ci, jeżeli rzeczywiście przyznajesz się do tego błędu, chcesz to naprawić, no to podejmij jakieś konkretne postanowienie, jak z tą konkretną wadą będziesz chciał walczyć.
Tak. No i to też koresponduje, myślę, z tym nazwaniem tego ćwiczeniami i też przełożeniem na życie, ponieważ jakby ta modlitwa, przeżycie tej modlitwy ma prowadzić do konkretnych działań później. Tak jakby, tak jakby ktoś szedł na siłownię i ma wiedzę merytoryczną i jest już naładowany tą wiedzą merytoryczną, że tak ma robić to ćwiczenie, tak ma robić to ćwiczenie, ale póki nie zrobi tego ćwiczenia, póki nie podejmie tego konkretnego trudu, no to nic mu z tej wiedzy.
Mhm.
I jakby też Ignacy i też taka praktyka zakonu jezuitów, myślę, na tym polega, że, że ten, tym pierwszym momentem jest ta modlitwa, jest ta medytacja, jest to spotkanie z Panem Bogiem, żeby, że tak powiem, naładować się tym, co Pan Bóg daje, i wtedy jest to działanie, wtedy jest dopiero te wszelkiego rodzaju apostolstwo. I ten fundament też uczy takiego właśnie życia przede wszystkim. I też chcemy powiedzieć o kilku innych pozycjach wynikających, tak, pomocach, które, by, które za fundament mają właśnie te ćwiczenia.
Pomocach.
Tu ksiądz już pokazywał, jest taki wydany bardzo fajny tutaj skrót A M D G, ad maiorem Dei Gloriam, czyli dla, dla większej chwały Bożej, dla chwały Bożej. Jest to taki zbiór kart zawierający wszystkie, wszystkie jakieś najbardziej istotne zasady przedstawione przez Ignacego z Loyoli. Właśnie ten rachunek sumienia, warunki rachunku sumienia. Mam tutaj małe problemy techniczne, ale zaraz naprawimy. I to jest takie, to są takie kartki, które właśnie pozwolą nam przypominać sobie co jakiś czas to, co jest ważne, ten fundament.
Taka, taka pigułeczka.
Tak, tak. Kolejnym takim, taką pozycją jest taki bardzo fajny, można powiedzieć, notes, codziennik, kwadrans uważności, który opisuje różne tematy z naszego życia, głównie z właśnie z ćwiczeń duchowych świętego Ignacego z Loyoli, które możemy przepracować, które konkretnie bardzo możemy sobie przetrawić, przemodlić, porozmyślać o tym, napisać swoje, swoje jakieś doświadczenie i tak żyć tymi fundamentami.
Mhm. I też zauważyć przy okazji, skoro to zostało zapisane, można po jakimś czasie do tego wrócić i zauważyć, jak też ten nasz rozwój duchowy przebiega, nie?
Tak, tak.
Tak samo jak widzimy te efekty takie namacalne po siłowni, że jest progres, nie?
Tak, że jest progres, jest progres, tak.
Tak samo w życiu duchowym możemy zobaczyć, że jest ten progres, nie? To co powiedziałeś, że yy, tak jak na siłowni dbamy też o swoje ciało, to warto też rzeczywiście przez konkretne ćwiczenia i konkretne wymagania od siebie zadbać też o swojego ducha.
Mhm. Tak, bo ta, ta praca też nad duchem później procentuje, można powiedzieć, taką lekkością w wybieraniu, wybieraniu tego, co dobre, albo przynajmniej jest nam od razu łatwiej, jeżeli to, też myślę, że każdy z nas, który kto był kiedykolwiek na, na jakichś rekolekcjach, czy jest po, po sakramencie spowiedzi, czuje, że to jest jakby teraz świat wygląda lepiej i, i jest mi łatwiej wybierać dobro i, i właśnie do tego prowadzi ta, ta modlitwa taka właśnie codzienna, czy też rachunek sumienia.
Mhm.
I taką ostatnią pozycją jest pięć filarów życia duchowego. Taki praktyczny przewodnik po modlitwie za, dla zabieganych. I też tak jak ksiądz mówił o tym rachunku sumienia, że tam o dwunastej, to myślę, że każdy z nas ma jakieś okazje. My akurat jesteśmy w Lublinie i tutaj niedaleko jest ratusz i codziennie o dwunastej słyszymy hejnał, więc myślę, że to, to może być moment, w którym w sumie wiele osób się zatrzymuje rzeczywiście w tym momencie i słucha tego, tego hejnału.
Mhm. Codziennie, tak.
I to też może być moment na to, czy do modlitwy Anioł Pański dołączyć rachunek sumienia, czy po prostu chwili, chwili właśnie tak, tak, że stanąć w Bożej obecności, że jest ten dzień, że już coś tam się wydarzyło, jeszcze trochę przede mną, ale to jest też taki, można powiedzieć, sygnał, w którym można, tak jak ksiądz mówił, spojrzeć na to jako te okno Boga, w którym, w którym On jest.
Mhm. Takiej chwili refleksji, takiej, że pomyśleć o Bogu, nie? Mhm. Tak. Można się w nim też przejrzeć.
Tak.
Mam nadzieję, że trochę chociaż zachęciliśmy Was do tego, żeby tą praktykę ćwiczeń duchowych podjąć, czy w formie rekolekcji, czy w formie codziennego życia, żeby po te ćwiczenia duchowne sięgnąć. Zachęcamy usilnie. Wakacje to jest dobry czas, żeby zadbać nie tylko o ciało, ale też przede wszystkim o ducha, bo przecież wiemy, że w zdrowym ciele zdrowy też duch i odwrotnie, w zdrowym duchu zdrowe ciało, zdrowe życie i możemy, tak jak powiedziałeś, lekko biec razem yy, wspólnie ku niebu.
Zdrowe ciało i zdrowe życie
Yy, zachęcamy, yy, śledźcie nas na naszym kanale. Zachęcamy, żebyście się dzielili też w miarę możliwości, udostępniali yy, też te treści yy, na swoich profilach. No i co? Do zobaczenia po drugiej stronie ulicy.
po drugiej stronie ulicy.